Witam Was, kochani, i zapraszam do mojej kuchni. Dzisiaj będę przygotowywać dżem z moreli. Lubię mieć na zimę kilka słoiczków z dżemu, z tych pysznych i zdrowych owoców. Przygotowałam tutaj dwa kilogramy moreli, już wyjęłam pestki i pokroiłam w ćwiartki. Wsypuję do garnka te morele. Tutaj mam y, przygotowane dwa opakowania pektyn do dżemów. Posypuję morele pektyną. Wymieszam dokładnie. I teraz będę gotowała kilka minut. Morele gotowałam trzy minuty. Były dojrzałe i miękkie. Teraz dosypuję pół kilograma cukru. Nie chciałabym dużo słodzić, ale zobaczę, jak się połączą z cukrem. Zobaczę, czy będą, będzie dżem dość słodki. Teraz pogotuję jeszcze kilka minut i będzie gotowe. Gotowałam morele teraz jeszcze około dziesięć minut i dosypałam troszeczkę cukru, bo nie, dla, jak dla mnie nie były dość słodkie, także w sumie wsypałam około siedemdziesiąt deko cukru. Teraz już zestawiam i będę nalewać do słoików. Dżem mam gotowy, owoce się pięknie rozgotowały. Teraz gorący nalewam do słoiczków. Zakręcam i odstawiam do góry dnem na pół godzinki. Następnie opiszę słoiczki, jak ostygną, i powędrują do spiżarni. A zimą jak znalazł. Z dwóch kilogramów owoców mam osiem słoiczków dżemu. Jeśli zainteresował was, Was mój filmik, to zapraszam do subskrypcji. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.